dwadzieścia lat, jak szybko minęło, już wyrosłaś.
No
<laughs> Jedziesz do ojca na studia, w świat. No dobrze, dobrze.
No.
No ale z drugiej strony to już jest taki moment, wiesz, że to już można z tobą, wiesz, porozmawiać o, o, o tak zwanych tych, tych sprawach, nie?
<laughs> W jakich sprawach, tato?
Wiesz, ja tam się żadnego pytania nie wstydzę się, pytaj, ci wytłumaczę, wiesz, sprawy tego rodzaju.
A, że o seksie chcesz po prostu... Po...
Ciszej, no. Gdzie to na peronie takie obrzydlistwa, no? No tak dyskretnie trzeba bardziej, no.
Okej.
Powiedz mi, masz tam już jakąś tego sympatię?
<laughs> Sympatię, tato, no.
No, sympatię.
Nikt już tak nie mówi, no co ty?
Sympa- no co, no to to jest taka osoba, na widok której ci serduszko żywiej bije. To masz kogoś takiego?
Nie no, proszę cię, błagam.
Co? No ja widziałem, podjeżdżał taki ostatnio szatyn, proszę ciebie, ufarbowany, w tym Skoda Fabia trąbił, proszę ciebie, <laughs> muzykę puszczał.
A, no tak. No tak, no.
No.
Ale to żadna sympatia.
Nie?
Nie.
A co?
To zwykły fuck friend.
To fuck friend, bardzo ładnie, no to. Po angielsku.
No.
A, a, a po polsku co to by znaczyło?
Nie wiem, no, zwykły czop.
Co? To bardziej to jest imię czy nazwisko?
<laughs> Nie no, tato, to jest bardziej funkcja. <laughs>
Aha, aha. Aha. A ten aktualny to to, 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 to jest?
A ten aktualny to taki bardziej dobiegacz.
Dobiega. Czy, czy, czy to sportowiec, tak?
Nie, dlaczego?
No, że dobiega, do, trenuje do mety, do... do no, no to, to, to wytłumacz mi, no.
No ty nic nie rozumiesz w ogóle.
Tak?
Dobiegacz to już nie jest tylko zwykły fuck friend, a jeszcze nie narzeczony.
Tak?
Pro...
Aha, aha, no pewnie, że tak. Kiedyś był chłopak, dziewczyna, człowiek się orientował mniej więcej. Teraz narobili tego wszystkiego. Czop, fuck friend, dobiegacz. No to więcej stanowisk niż w wojsku kiedyś było. A powiedz mi, gdzie ty go poznałaś?
Na Tinderze.
No pewnie, że tak. A co to jest za, za przedsiębiorstwo?
<laughs> To jest bardziej taka mm, oaza, tylko że y, mniej się śpiewa.
Tak?
<laughs>
Aha. Aha, aha, aha. No tak, no tak.
Rozumiesz?
A jak on ma na imię?
Roman.
Roman, to dzięki Bogu jedno słowo kojarzy.